Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Godzina 5:40, wściekła godzina jak na moje wyjazdy, przynajmniej w ostatnim czasie, bo kiedyś to była okazja, to się tak wyjeżdżało. No a teraz człowiek trochę zdziadział i tak wstawanie dzisiaj o 4:30 to uznałem za zbrodnię. Chociaż jak już teraz siedzę na motocyklu, jest mi przyjemnie, to jest bardzo fajnie. A dlaczego tak wcześnie wstaję? Dlatego, że ruszamy z kolegami w stronę Alp. O tym wyjeździe troszeczkę Wam powiem później. Stoję w ogóle przy drodze do Morskiego Oka. Jak widzicie, turyści już jadą od samego rana. Dlatego my też jedziemy, ale zanim ruszymy, chciałbym Wam opowiedzieć jeszcze kilka słów o dniu wczorajszym, który był bardzo przyjemny. Wczorajszym i przedwczorajszym, bo razem z kolegą Bogdanem, który w internecie widnieje jako Bogdan w drodze, mieliśmy bardzo miłych gości. Aguś, czyli Agnieszka i Dawid Powsigirki przyjechały do nas tutaj na Podhale. Część z Was zna Powsigirki, ogląda, prowadzą kanał na YouTubie i nie tylko na YouTubie. I mieliśmy troszkę czasu, żeby sobie pojeździć. Wieczorne przywitaliśmy ich w ogóle w okolicach Beskidzkiego Raju, wieży widokowej w Stryszawie, a później pojechaliśmy do Bogdana. Tam stamtąd nie ma nagrań, bo tam spaliśmy w Wilczej Chacie i wiadomo, że tam posiadów się nie pokazuje, ale następnego dnia już rano pięknym terenem ruszyliśmy po drogach Podhala, Spisza, a później ruszyliśmy dalej w stronę Beskidu Niskiego, ale oczywiście najpierw jeszcze Dolina Popradu i wiele innych bardzo fajnych miejsc. Wszystkie informacje o tym naszym spotkaniu na pewno Powsigirki pokażą w swoich filmach. Ja nie ukrywam, że ze względu na dzisiejszy wyjazd nie miałem głowy do nagrywania, więc tylko kilka ujęć z kamerki Wam pokażę. Bardzo fajnie spędzony czas, bardzo fajnie spędzony dzień. No i cieszę się, że przyjechali tutaj. No i oczywiście mam nadzieję, że będą przyjeżdżać częściej, bo w tych okolicach zdecydowanie więcej jest fajnych tras i miejsc niż w Wielkopolsce, skąd pochodzą. Także myślę, że też im się spodobało. Ciekawy jestem, co na filmie pokażą i co powiedzą. A jechali na Himalajanach, bo to też jest dość istotne, więc nasza himalajanowa rodzina się troszeczkę powiększyła. Wprawdzie na razie mieli do testów, ale wiem, że tam coś zapłonęło pomiędzy Agnieszką i jednym z tych motocykli. Ale nie będę zdradzał, bo nie wiem, czy ten mój film pójdzie przed ich filmem, czy po, dlatego nic nie mówię. Jadę do kolegów i ruszamy w stronę Alp.
Pięknie.
Z ekipą, z którą jedziemy, umówieni byliśmy na 6 i bardzo się cieszę, że wszyscy dosłownie za 3 szósta już stali i czekali. Umówieni byliśmy w Bukowinie Tatrzańskiej u mojego przyjaciela i kompana wielu podróży Staszka. Dlatego bardzo się cieszę, że ruszyliśmy o czasie, o godzinie 6. No ja troszkę mam fioła na punkcie punktualności, tym bardziej się cieszę, że startujemy właśnie tak, jak żeśmy zaplanowali. No bo jak się startuje punktualnie, to musi być pięknie, szczególnie, że no, ruszyliśmy w stronę naszych wspaniałych Tatr, w stronę Jurgowa z pięknym widokiem na Tatry Bielskie, w stronę przejścia granicznego Jurgów Podspady, które śmiało mogę powiedzieć, że jest chyba jednym z najpiękniejszych przejść granicznych, czy tam wylotem z naszego <laughs> kraju, bo jak się jedzie w stronę tych pięknych Tatr Bielskich, majestatycznie górujących nad nami, no to naprawdę jest takie wielkie wow. Szczególnie, że te Tatry Bielskie pięknie były oświetlone przez wschodzące słońce, bo w okolicach Zdziaru właśnie to wschodzące słońce nas witało. Aż ciężko było nie zrobić jakiegoś zdjęcia, chociaż no, podczas jazdy to łatwo się zdjęcia nie robi, no ale nie mogłem się oprzeć, także możecie mnie zrąbać w komentarzach za to. Droga szła pięknie, temperatura w granicach, zależy gdzie, bo mniej więcej od 6,5 do 12 stopni, tak pokazywał termometr. No bo to tereny górskie, więc zależy jak zawieje, gdzie słonko już jest, no to tam jest cieplej, a jak nie ma słonka, no to jest zimno. Kierowaliśmy się w stronę autostrady, w stronę najpierw Popradu, potem w stronę autostrady. W stronę autostrady, która jest chyba jedną z najpiękniejszych autostrad w okolicy. Dla motocykli jest darmowa na Słowacji na razie, a z tej autostrady piękne widoki są zarówno i na Tatry, Tatry słowackie, Tatry polskie, Tatry wysokie, a później w drugą stronę na Niżne Tatry. Wspaniałe tereny. A gdzie w ogóle jedziemy? Bo to jest dość istotne. Jedziemy, znaczy gdzie jedziemy? Chłopaki jadą w stronę Korsyki. Mieliśmy jechać razem w stronę Korsyki, ale no im bliżej wyjazdu, tym mniej się niestety w kalendarzu zagęszczało. I niestety ja na Korsykę nie jadę, więc pomysł jest taki, żeby 2 dni jechać z nimi i 2 dni wracać. Taki jest plan na ten wyjazd. A że jadą w kierunku Alp, więc korzystam, jadę razem z nimi. Troszkę na autostradzie mieliśmy mały postój, bo jeden z kufrów się otworzył. Później wam pokażę wszystkie sprzęty, jakie jadą i przedstawię wszystkich bohaterów naszego wyjazdu. Kufer się troszkę otworzył, musieliśmy się zatrzymać na stacji, żeby go naprawić, ale wszystko już jest ogarnięte.
No i zbieramy się, jedziemy dalej. Ja jadę jako ostatni. To jedno z moich ulubionych miejsc, choćby dlatego, że no mogę sobie spokojnie ponagrywać, mogę spokojnie odpuścić manetkę gazu, jak widzę coś fajnego, to wtedy troszkę dłuższe nagranie zrobię. No a poza tym wiecie, nie boję się, że mi ktoś w tyłek wjedzie, więc bardzo lubię jeździć z tyłu. A jest tutaj na tej autostradzie co nagrywać, bo jest naprawdę bardzo dużo widoków, no i te góry robią robotę. No oczywiście jest co nagrywać pod warunkiem, że nie ma mgieł, w które też wjechaliśmy troszkę, ale te momenty, kiedy było bardzo zamglone, to były tylko chwilowe, a tak to te mgły robiły nam bardzo ładny, taki można powiedzieć spektakl, no bo w górach mgły, szczególnie o poranku, naprawdę robią bardzo fajne widoki dodatkowo. Autostrada niestety się bardzo szybko skończyła, bo tutaj już opowiadałem Wam ostatnio przy filmie z Bartkiem, przy okazji filmu z Bartkiem, który jeździliśmy tutaj w tych okolicach. Tutaj niestety jest problem z budową autostrady ze względu na parki, na góry, na wodę, na rzeki, na <laughs> dużo innych rzeczy, które tutaj są. No i tak momentami łatają tą autostradę, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. Niestety prędkość spada znacząco. Widoki oczywiście cały czas są, bo jedziemy bardzo fajnym kanionem, takim wąwozem, doliną tej rzeki. No i piękne zamki, szczególnie bardzo ładnie położony na skale zamek Streczno, który też kiedyś na pewno odwiedzę. W stronę Żyliny jedziemy, w stronę Żyliny, która jest bardzo mocno zakręcona, jeśli chodzi o jazdę. Tutaj naprawdę się trzeba pilnować, żeby nie wyjechać gdzieś zupełnie w inną stronę. Już parę razy tutaj po prostu tak zabłądziłem w tym mieście, że szkoda gadać. Ale my jedziemy też tutaj, żeby sobie jeszcze zatankować, bo chłopaki mają takie baki, że muszą co te 200 z hakiem tankować. Dlatego zanim wyskoczymy na autostradę, zaraz tutaj za Żyliną, no to jeszcze tankują sobie i będziemy jechać już teraz autostradą, ciągniemy w stronę Austrii. Z Żyliny do Bratysławy, stolicy Słowacji, jest około 200 km i to już jest odcinek tylko i wyłącznie autostradowy. Zaczyna się tutaj zaraz za Żyliną i bardzo fajnie się ciągnie dalej. Znaczy fajnie, no autostrady generalnie fajne są tylko dlatego, że można troszkę czasu zaoszczędzić, ale tak to są niestety nudne. Jedyna rozrywka w zasadzie to zmiana pasa ruchu, podziwianie jakichś fajnych kamperków i nic ciekawego nie było, żadnych fajnych klasyków, jakichś youngtimerów czasami się zdarzają, ale dzisiaj nic. Za to motocyklistów bardzo dużo, bo wszyscy jadą na Fakera, czyli na ten zlot bardzo słynny, który się odbywa, chyba największy zlot harley'owy w Europie. Jeżeli ktoś z moich oglądających był, to bardzo jestem ciekaw, jak było i podzielcie się w komentarzach swoim zdaniem na ten temat. A my no i Bratysławę minęliśmy troszeczkę bokiem. Nie wiem, czy przez przypadek, czy specjalnie, bo tak jakoś dziwnie pojechaliśmy, ale w sumie bardzo fajnie wyszło, bo całe centrum ominęliśmy. No a później stamtąd to już dosłownie parę kilometrów do granicy z Austrią, a jak Austria, no to trzeba zjechać do sklepu, do automatów, no i kupić właśnie winiety, które tutaj już koledzy z tyłu kupują w automatach. Na 10 dni kupujemy. Wybieramy polski.
Elektryczna wineta?
Elektroniczna winieta, nie samochód, tylko motocykl. 10-dniowa 5,80 do koszyka 1.
Tu daję? Plus jedno?
Tak. Później dalej. Wybierz kraj rejestracji Polska. Wpisuję, że numer rejestracyjny K1 A D I ADIK.
K, K. Nie działa. K, K. 2, 9, 4.
Potwierdź. Jeszcze raz, żeby potem nie było nieporozumień.
K, K, 2,
K1 A D I K. Potwierdź. I sprawdzają też, czy nie mam jakiejś dopłaty. 5,80. Dalej. I to jest cała filozofia. A tutaj jeszcze trzeba przyłożyć kartę. Ciach. I winieta się drukuje.
Nie?
I to tylko tyle jest z zakupem winiety.
Nie, bo ty radzisz do tego.
Łatwe czy nie?
Łatwe.
<laughs> Bardzo łatwe.
Ja myślę, że do mnie radzisz, a ty radzisz do kamery.
Nie, no bo to ja tak, wiesz, tak to jest z tymi youtuberami. Gadają sami do siebie, to potem ich trzeba leczyć. Dobra, winietka jest elegancko.
I co teraz?
Ja oczywiście zapomniałem powiedzieć o tym, że w GS-ie stuknęło 150 tysięcy kilometrów. Piękny wynik. Na szczęście żadnych problemów, nic się z GS-em nie dzieje. Chociaż dzisiaj trochę go przymuliło parę razy, chyba coś w paliwie było, bo jak go na trójce pociągnąłem do 180, no to się odmulił. Ale trzeba będzie obserwować, no bo to jednak już jak się jedzie na kołach, no to już te parę set czy parę tysięcy kilometrów trzeba wrócić do domu. Ale jest na razie wszystko dobrze, a my zjechaliśmy sobie na stację, licząc, że będzie troszeczkę tańsze paliwo niż na Słowacji. Ale skończyło się oczywiście tak, jak się skończyło.
Widziałeś, po ile paliwo? A przed chwilą mówiłem, że taniej jest na tym, że taniej jest na Węgrzech, Boże, w Austrii niż na Słowacji.
Taniej?
Ale autostrada, no nie, o pół euro drożej prawie. Autostrada. Piękna Afryczka. 238 km przejechane, ale paliwo faktycznie strasznie drogie. Ja pierniczę. Ile wejdzie? 12? No. No, trochę wejdzie. Doleję jeszcze, ale to poza kamerą. Chodziło nam po głowie, żeby na tej stacji, na której tankowaliśmy, również zatrzymać się na jakieś drugie śniadanie albo wczesny obiad, bo już mieliśmy prawie 500 km przejechane, ale jakoś tak wyszło, że tam było tak dużo ludzi, że stwierdziliśmy, że to nie ma sensu i pojechaliśmy dalej, żeby chociaż Wiedeń przejechać. No dość tak nawet się jechało, nie było jakichś tam wielkich korków, Wiedeń przejechaliśmy bardzo sprawnie. A myślę, że to też jest dobry czas, żeby pokazać naszą ekipę, która jedzie, bo jako pierwszy jedzie Mariusz, reprezentujący Bukowinę Tatrzańską na pięknej Afryce, bardzo ładnej, strasznie mi się marzy taka Afryka. Drugi jedzie Staszek, również Bukowina Tatrzańska na BMW K1200 LT. Później jedzie Józek, reprezentujący Poronin na pięknym BMW R1200 RT, jeśli dobrze pamiętam. Później kolejny Józek na Harley'u Electra Glide, przepiękny Józek też z Bukowiny. Później Arek, też Bukowina Tatrzańska, więc Bukowina Tatrzańska rządzi na pięknym Triumfie. I na końcu reprezentujący Siedlce nasz kolega, przyjaciel Krzysiek, który również dołączył do wycieczki. No i na końcu ja, trochę mnie chyba znacie już skądś, również powiedzmy gmina Bukowina Tatrzańska i najbliższe okolice, więc ekipa jedzie solidna, a my parking znaleźliśmy około 60 km dalej od tej stacji, na której tankowaliśmy i właśnie szykujemy sobie jakieś jedzonko i picie. Jak jedzie Staszek, to zapasów musi być dość dużo.
Jak pojadę.
Kiełbasa w kufry oczywiście jest.
Panowie, to do garka.
Chłopy wszystko szykują. My tutaj już warzymy wodę, tylko strasznie wieje, pewnie żeście słyszeli.
Woda wasi.
No i będziemy jedli obiadek. Parkingowa kawka. <laughs> Tylko towarzystwo kosza trochę niefajne, ale przynajmniej tutaj nie wieje za koszem.
Ja jadę za wami.
A tu się pięknie gotuje kiełbaska.
Za mi chodziło, to co będzie babcia Co by była kuchnia i na kurde.
A chłopy szukają jakiegoś noclegu. <laughs>
Mogę portki ściągnąć?
To jest człowiek renesansu. Wszyscy siedzą w nawigacjach elektronicznych.
Mogę portki ściągnąć?
A Stasza, zaczekaj, jeszcze filmujemy.
Przebiera, a Staszek na
<laughs> Potem będziesz miał wielbicielki, co Magda powie? Dobra, wyłączamy i jemy.
Górę poszedł się jebać.
<laughs> Niestety stała się tragedia. Na obiad mamy dzisiaj ogórki.
Dobra, jemy je po prostu i tyle. Ogórków trochę szkoda, ale spokojnie, nic się nie zmarnowało. Przynajmniej wiemy, co mamy na kolację i wiemy też, gdzie jedziemy już, bo podczas tego dłuższego postoju chłopaki najpierw sobie przygotowali komunikatory. Ja się tam nie wpinałem do nich, bo oni jadą dalej, to nie chcę im tam mieszać. A druga sprawa to udało się wynająć nocleg w okolicy miejscowości Kaprun. No i do przejechania autostradami mieliśmy jeszcze około 340 kilometrów. Jazda autostradą faktycznie jest nudna, ale na szczęście dojechaliśmy już w takie miejsce, że pojawiły się jakieś widoki i to nam dodawało otuchy, że już wkrótce będziemy sobie jeździć fajnymi drogami. Będziemy jeździć raczej jutro, więc dzisiaj to jest taka typowa dojazdówka, ale fajnie znowu na te Alpy popatrzeć i zobaczyć, że na nas czekały. Po drodze jeszcze w ogóle zjechaliśmy z autostrady, skończyła się autostrada, na szczęście. Częściowo na szczęście, a częściowo nie na szczęście, bo oczywiście ruch się spowolnił znacząco. No i musieliśmy prędkość dostosować do tych warunków, czasami 80, czasami 100, czasami 50. Tej drogi właśnie mieliśmy około 150 km jeszcze do przejechania. No i pokazywało, że zajmie nam to około 2,5 godziny, więc wyliczyło właśnie taką średnią typowo miejsko, pozamiejską. Za to ceny paliw spadły, więc jak tylko dojechaliśmy do jakiejś stacji paliw takiej większej, no to wtankowaliśmy sobie troszkę paliwa. Do celu nam zostało około 90 km, także już nie za dużo. Z tyłu jeszcze rozmowy o jutrzejszym dniu i o dzisiejszym wieczorze. No i zaraz będziemy już kończyli, ale już z fajnymi alpejskimi widokami.
Ostatni kawałek, ostatnie 30-40 km, bardzo przyjemne, z widokiem na góry. Jechaliśmy w stronę Kaprun i w końcu po tych około 800 km dróg głównych tak troszkę poczuliśmy się, że w końcu dojeżdżamy i to takie fajne zakończenie tej naszej dzisiejszej dojazdówki. I fajnie, bo się wreszcie zaczęło robić troszkę chłodniej, bo w ciągu dnia było około 30 stopni, a jak słońce zaczęło zachodzić, no to temperatura spadła do tych 24-25. Dojechaliśmy na nocleg. Nocleg kosztuje około 1300 czy 1400 zł, jakoś tak. Natomiast zrobiliśmy dzisiaj prawie 13 godzin jechaliśmy, zrobiliśmy prawie 850 km. No to tak te dojazdówki wyglądają, ale pewne przemyślenia na temat dojazdówek mam i na pewno się oczywiście z Wami podzielę, tylko że chyba w ostatnim odcinku, jak już będę wracał sobie do domu. A tymczasem jesteśmy już na górze, chłopaki tu już motocykle zaparkowali i polecieli na górę, nie zdążyłem ich złapać. Pokój bardzo ładny, ale już wszystko mamy tak porozwalane w środku, że pokój to nie jest pokój, tylko to jest taki apartament, tam chyba jest jedna kuchnia, jedna łazienka, dwa pokoje, w jednym są dwa łóżka, w drugim jest 6 łóżek, także nie, w drugim są 4 łóżka, czy 3, no dobra, pomieścimy się. Jest tyle łóżek, ile nas, więc się pomieścimy. Na pewno będzie wesoło, na pewno to będzie fajny wieczór i dlatego telefon, nie telefon, tylko aparat już chowam, kamerę już chowam i do zobaczenia wkrótce. My już zaparkowani elegancko, wszystko.
Już <laughs> dopalacze są. Nocleg kosztował... Kurwa, gadaliście, przepraszam, gadaliście babą, czy nie?
Co?
Gadamy, czy?
Ale co, że nocleg?
Ile kosztował? Czy mam ocenzurować?
Nie, możesz powiedzieć nie.
To czekaj, dobra, to się wytnie.
No 1100 za noc plus jakiś i tak jeszcze płacił teraz tam 2 euro od osoby za jakąś tam opłatę klimatyczną.
Ty, do bonusu. Nie muszę cenzurować?
Nie.
<laughs> Patrzcie, to jest dobry chłop, wszystko gada.
Nic nie gadam.